Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Bvolzor, a oto czterdziesty drugi odcinek z Dragon Age Początek. W dzisiejszym odcinku w końcu rozpoczniemy, dalej ruszymy z wątkiem głównym, gdyż udamy się do Dalijczyków. Chciałem też z góry przeprosić za potencjalną jakość audio w najbliższych odcinkach, gdyż będę trochę się bawił ustawieniami mikrofonu, gdyż akurat gdy w końcu sobie go dobrze ustawiłem, no to zrobiłem sobie małą przerwę i wtedy kilka razy sobie go poprzewracałem, przypadkowo zmieniałem i muszę po prostu znowu znaleźć to optymalne ustawienie i na pewnie no, w trakcie paru odcinków będzie to różnie wyglądało z tą jakością dźwięku, ale pewnie niedługo znajdę ten złoty środek i nie będę w końcu się tym bawił. E, dobrze, nie ma tutaj też co przedłużać. Ma plecak mamy absolutnie niezapchany, chociaż jeszcze jedną rzecz zrobię, bo tą runkę od ognia sobie stąd wyjmę i dam ją Lelianie do jej obecnego łuku.
Enchantment? Enchantment!
Swoją drogą będzie można go sprzedać i to się zrobi swego czasu. E, proszę, tą runę daję dla Leliany. Taris Stena w ogóle nie jest zaklęty. A to dam to na Yusaris jego. E, gdyż e, chciałem przypomnieć, że sobie ze Stenem właśnie do Dalijczyków pójdziemy. E, bo chcę też z nimi przynajmniej tą jedną misję główną zaliczyć. E, był on z nami. Opcjonalnie później się to zmieni. Na razie taka jest moja decyzja. Dobrze, do Dalijczyków bierzemy z sobą Stena, Sevrana, z powodu jego oczywiście pochodzenia, no i Wynne, z którą później będzie tam oczywiście zadanie jej, ale to jeszcze nie teraz, gdyż trzeba z nią zdecydowanie więcej tematów przegadać.
Yes.
Dobra, czas ruszyć na skraj lasu Brecilian. Ale wpierw mamy jakieś wydarzenie poboczne. O, proszę. Dobra, dobrze znamy to wydarzenie poboczne. Jest fabularne, można by nawet powiedzieć. Tak, my tutaj, ja jak i Wynne, ja bym chciałbyśmy się ruszyli stąd jak najszybciej, gdyż jesteśmy tutaj otoczeni. Gdzieś tu.
Immediately.
Tego pozwolę sobie ogłuszyć.
Widzę, że Sten zajmuje się tym przywódcą. Ja też pozwolę sobie w niego strzelić zabójczą strzałę. Chyba nie trafiłem. Dobra, Wynne daje mi regenerac- regenerację, ale średnio to trochę wygląda. Zdrowienie grupy, okej. No trochę się nam, się ich tam nie wróciło. Weź Sten mi tutaj pomóż. To ty... Nie wiem, czy mnie zabili oni, czy zabójcza strzała, którą wystrzelił ten Urlok, czy on wystrzela ją w Stena.
What mercy?
Nie mam pojęcia, pewnie ta strzała mnie zabiła tam. No tak, jeden mod sprawia, że pomioty i ogółem przeciwnicy mają zdecydowanie te e, zdolności podrasowane, e, takie mocne, endgame'owe, więc takim cudem ty nie trafiłeś w tego.
It is done.
No, no i po prostu jest trudniej. Z tego powodu. Dobra. <laughs> Trochę nam się umiera. Ale da radę temu zaradzić, mam nadzieję, że zdążymy. Ale ty... Czemu ty nie piłeś, jak ci prosiłem? Dobra, zdąży.
Play a little.
Co ty, Wynne, robi ze swoją staminą, że jej w ogóle nie masz? Maną, przepraszam bardzo. Dobra, damy radę, ale naprawdę łatwo to nie było. Profes, Zevran bije całkiem fajne obrażenia.
Ah, this really gets the blood pumping.
Oczywiście też bardzo obrywa. To mi się nie podoba. Ora, regeneracja. Kolejne uzdrowienie. Powinien sobie dać rad... Nieważne. <laughs> W ogóle te zdolności bardzo szybko się wydają, no, regenerować. W sumie to jest to pięć sekund, więc ma to sens.
I'm
W ogóle ja dałem Zevranowi tyle w te pułapki, dlatego by on je wykrywał. I ma bardzo dużo sprytu i to właśnie od tego pewnie zależy. No i nie wykrył ich.
Now we go into battle.
On it.
Yes.
Więc no, nie rozumiem. Dobra, Zevran, weź się śpiesz, bo...
This won't get.
Swoją drogą ten hełm dla niego nie działa, bo mamy ze sobą Wynne i to jest zbugowane. W ogóle nie atakuje szybciej.
Ready.
Co jest?
To dziwne, się zbagowało.
Aha! Next time. Nakal!
To tak, póki jest tutaj z nami Wynn, to zrobię coś takiego. Mam nadzieję, że sprawi to, że będzie działało.
Huh? I think that's all of them, yes?
Teraz wróci tylko po naszych towarzyszy, którzy po tej nieudanej walce popadali. No i słyszę się z wami za chwileczkę. E, Dobra, jestem. Musiałem e, szybko do kogoś oddzwonić. Tutaj oni nic ciekawego nie zostawili, może poza jakąś tam... Nie wiem. W sumie trochę pieniędzy zostawili, więc... I tam to pasuje. Gra zaczyna nam trochę lagować. Czy ty wykryjesz tą pułapkę, czy ty zaraz wejdziesz? A, przejdziesz obok, okej. Znaczy przejdziesz po niej, ale się nie aktywuje. O, proszę, mam dla ciebie buty.
What is it?
Zadowolony Zevran? Proszę.
It is begun.
Proszę, zwłoki człowieka i kolejne pieniążki. Gra trochę zaczyna lagować, bo po prostu zaczyna jej brakować pamięci. Tak to jest, jak jest całkiem mocno zmodowana graficznie, co zdecydowanie widać, bo wygląda przepięknie jak na to, jak wyglądał oryginał.
Very well. I shall do it.
Ale no, trzeba się przyzwyczaić, że jak gra się godzinę chociażby, to najlepiej grę po prostu zresetować i właśnie ja jestem na tym etapie, a teraz y, się przymknę.
Oh, I fell.
Poważnie? Co za spostrzegawczość.
For a moment there, I thought I was... I thought it was all over.
Koniec walki, jeśli to masz na myśli.
No, I thought I was. I... I will explain everything when we are back at camp. Now is not the time.
W ogóle jak wrócimy następnym razem do obozu, pewnie będzie trochę tam do rozmowy. Ale w obecnej chwili dalej kierujemy się w stronę Dalijczyków.
Stop right there, outsider. The Dalish have camped in this spot. I suggest you go elsewhere, and quickly.
To wy tak witacie podróżnych?
This is no stop on a traveler's journey. We have neither an inn for you to rest in nor bread to share. I suggest you move on.
Prawdę mówiąc, właśnie szukałem Dalijczyków.
I find that hard to believe. What business could we Dalish possibly have with a group like yours?
Jestem szarym strażnikiem, chcę porozmawiać z waszym przywódcą.
A Grey Warden. How do I know you're telling the truth?
Musi ci wystarczyć moje słowo.
I suppose that a lie wouldn't gain you much benefit. I shall bring you to the Keeper. In the camp, I suggest you keep your hands to yourself, and remember that our arrows are still trained on you. Follow me.
No tak, słynna dalijska gościnność. <laughs> Proszę, jest i Zatran.
Hmm. I see we have guests.
Zathrian, przepraszam. No tak, pieska mam jeszcze ze sobą.
And a hound amongst them. As if we haven't had enough problems with such creatures. Who are these strangers, Mithra? I have precious little patience and less time to spend on outsiders today.
This one claims to be a Grey Warden and wishes to speak with the clan. I thought it best to leave the decision to you.
That was wise of you. Masirinus Mithra, you may return to your post.
Manuvinen, Keeper.
Now, allow me to introduce myself. I am Zathrian, the keeper of this clan, its guide and preserver of our ancient lore. And you are?
Możesz mnie nazywać Tiro.
If you came to bring news of the Blight in the south, it is not needed. I had already sensed its corruption. I would have taken the clan north by now, had we the ability to move. Sadly, as you can see, we do not.
So their first reaction to trouble is to flee from it. Curious.
I imagine you are here regarding the treaty we signed centuries ago. Unfortunately, we may not be able to live up to the promise we made. This will require some explanation. Please follow me. The clan came to the Brecilian forest one month ago, as is our custom when we enter this part of Ferelden. We are always wary of the dangers in the forest, but we did not expect the werewolves would be lying in wait for us. They ambushed us, and though we drove the beasts back, much damage was done. Many of our warriors lie dying as we speak. Even with all our magic and healing skill, we will eventually be forced to slay our brethren to prevent them from becoming beasts. The Blight's evil must be stopped. But we are in no position to uphold our obligations. I am truly sorry.
Hmm. W lesie są prawdziwe wilkołaki?
There was a time in Ferelden's history when werebeasts roamed the lands in great numbers. Spirits possessed animals and turned them into horrific monsters. The humans warred against and destroyed these creatures. No doubt their tales of those days grow ever more inaccurate.
Werewolves are beasts not unlike abominations, possessed wolves driven mad.
The werebeasts are not all gone from this land, and the ones that stalk the Brecilian forests are proof of this.
Dlaczego te bestie was zaatakowały?
They are savage and unrelenting. They need no reason to attack anyone. What is curious, however, is the ambush. We expect werewolves to be no more cunning than a rabid wolf. The ambush suggests a level of intelligence we've never seen before.
Hmm. Może nie są tak bezrozumne, jak sądzicie.
I doubt that. The very curse that is in their blood fills them with an unreasoning rage that precludes any true thought.
E, bardzo ciekawe, e, że tyle swoją drogą o tym wiesz, ale e, a, to swoją drogą. Jeszcze o tym pewnie porozmawiamy. E, czy nie ma sposobu, żeby pomóc twoim łowcom?
The affliction is a curse that runs rampant in their blood, bringing great agony and then ultimately either death or a transformation into something monstrous. The only thing that could help them must come from the source of the curse itself, and that, that would be no trivial task to retrieve.
E, mówisz o wilkołaku.
No, but it is the one who made these werewolves come to be. Within the Brecilian forest dwells a great wolf. We call him Witherfang. It was within him that the curse originated, and through his blood that it has been spread. If he is killed and his heart brought to me, perhaps I could destroy the curse. But this task has proven too dangerous for us. I sent some hunters into the forest a week ago, but they have not returned. I cannot risk any more of my clan.
Zastanawiałeś się nad sprowadzeniem pomocy z zewnątrz? No, e, niby tutaj teraz nagle przyszliśmy, ale no, nie prosił nas, nas pomoc. E, przynajmniej nie wprost.
From whom? The Children of the Stone? The Shemlen? Do you truly think they have time to spare for us?
E, oczywiście, moglibyśmy przyjść nawet teraz do mojego braciszka, który z chęcią by mnie powitał z powrotem i na pewno byśmy dostali pomoc. E, nie no, raczej nie. Powiedziałeś, że być może mógłbyś zniszczyć klątwę?
There is no guarantee that this will work, as I suspect, but it's the only hope we have left.
Hmm.
Znajdę dla ciebie tego chorego kła.
I must warn you that more than werewolves lurk in the Brecilian forest. It has a history full of carnage and murder, you see. Where there is so much death, the veil separating the spirit realm from our own becomes thin, allowing spirits to possess things, living or dead. But if you can indeed help, then I wish you luck.
Mam do ciebie kilka pytań.
Make them quick, if you please. I have much to do here. My apprentice Lanaya or Sayrel, the clan's storyteller, could provide you with answers just as easily.
Jak znajdę chorego kła? Masz jakieś rady?
Watch for the white wolves. They are his eyes and ears in the forest.
Opowiedz mi więcej o tej klątwie, która dotknęła łowców.
There is not much to say. It stemmed originally from Witherfang, but now any werewolf may infect someone with it.
E, więc wszystkie wilkołaki na świecie wzięły się od chorego kła?
No. The ones from this forest, however, do.
E, więc jeśli wilkołak mnie ugryzie, zarażę się.
It is possible, but not guaranteed. The only way to protect against the curse is not to be bitten.
No, bardzo dobra rada, dzięki. Jak można poznać, czy padło się ofiarą klątwy?
You will know within a matter of days. You will begin to sweat and vomit, and most tellingly, your temper will become wild and uncontrollable. If that happens to you, you should seek out Witherfang even more swiftly. Your mission at that point will be rather personal.
Jak powstała ta klątwa? No właśnie.
That is a long tale I do not have time to tell. Ask Sayrel about it if you wish.
E, no tak, bo mu na pewno powiedziałeś o tym. No, no, no dobra. Ja chcę zapytać coś innego.
Go on, then.
Muszę już iść.
I must return to caring for my people.
No nieźle.
Creator's speed on your way.
Dobra, mamy tutaj trochę wpisów do kodeksu i absolutnie wszystkiego. W tym zajmiemy się pewnie w kolejnym odcinku. Teraz sobie pozbieramy te wpisy. No i zaraz sobie porozmawiamy też z Varathornem.
I never thought I'd ever set foot in a Dalish camp.
A proszę, oto i jesteś. Tutaj są kolejne wpisy. Niedługo je wszystkie wam pokażę. Proszę bardzo, najstarsze słońca. Tutaj mamy trupi korzeń, co je od razu zbierzemy. No i niedługo też pokupujemy pewnie masę różnych beczek alchemicznych, które nam się przydadzą. Tutaj jest jeszcze, proszę, kolejne, czego jeszcze nie odczytaliśmy. Jest namiot, który <clears throat> w zasadzie jak nasz pies się załatwi, nic tam nie da, bo tutaj żadnej walki nie będzie. Znaczy, mogłoby potencjalnie być, ale raczej nie pójdziemy w tym kierunku.
It is begun.
Proszę, tam elfie korzenie.
As you say.
A i gdzieś jeszcze mi się wydaje, no właśnie, w N H R L dobrze nam znany Solas.
No i tu jest jeszcze jeden ten. Tu, aby zrobić misję z loru, muszę mieć przynajmniej dwa punkty w, w sztukę przetrwania. Nie mam ani jednego, więc z tym trochę się poczeka. Ale jak mówiłem, postaram się niemal wszystkie zadania poboczne zrobić. W zasadzie tyle, ile będę w stanie.
I shall do it.
Bądź będę miał ochotę, ale pewnie po prostu w razie czego bym latał gdzieś poza wizją. Ten odcinek też będzie, widzę, trochę krótszy. Porozmawiamy sobie teraz z Varathornem.
What are you doing? You've warped the wood completely. Did you leave it out in the rain?
No, Master Varathorn, I, uh, I think I just used too much heat.
You're not smelting ore like a Durgenlan. This is living wood. It requires patience and delicate hands, not more heat.
My actions bring me sorrow, Master Varathorn.
And so they should. Truly the art will be lost to us forever at this rate. Throw away your dead wood and start anew, and I shall speak to our guest. Now then, please forgive my distraction, stranger. Is there something that you need?
Co dokładnie tu wyrabiacie?
I'm the clan's craftsmaster. It's my responsibility to learn what I can of the ancient elven arts of shaping wood and ore. In truth, we Dalish know little of the art compared to what we once did. And even what we know has taken us many lifetimes to achieve. There is wood that, if treated properly, is as hard as steel but far lighter. It grows only in this forest. Ironbark. The Keeper has forbidden us from entering the forest to collect the wood. This means I cannot make our finest crafts for years to come.
A jeśli przyniosę ci trochę żelazo drzewa?
I would be hesitant to ask it of you, but if you should come across ironbark, I suppose there would be no harm in gathering some. It is blue and very distinctive. You can only harvest the bark which has fallen off the tree from age. Now, if you find some, bring it to me, and I will craft it for you.
Zobaczymy. Niczego nie obiecuję.
And I did not ask for a promise. I only ask that you consider the task should you come across the bark in the forest.
Okej. Okay. Muszę już iść.
Dareth Shiro, may the Creators visit fortune upon you.
Powiedziałem co innego, ale dobra. Tu są jeszcze rzeczy, które pozwolę sobie szybko zebrać. Chodziło mi o to, tylko nie pamiętałem dokładnie, która to była ta. Co z nim pohandlujemy i w zasadzie to by było na tyle.
What do you wish?
Chciałem z tobą pohandlować.
I am no merchant, but let us trade. Perhaps there's something here which will be of value to you.
Swoją drogą oczywiście pewnie to wiecie albo i nie. Jest tutaj system właśnie też reputacji na to, na ile nas Dalijczycy lubią. Chyba jak się go... W sumie nie będę nic o tej zasadzie mówił, bo wiem niewiele. Ale po prostu robiąc dobre uczynki i tak dalej, ten system reputacji nam wzrasta. Z najgorszym zaczyna oczywiście człowiek z względów no, tego, w jakim świecie żyjemy tutaj. A z najlepszym oczywiście zaczyna dalijski elf, czyli dalijski strażnik. Czy jest tutaj coś, co my chcemy kupić? No tak, receptury na okłady. Te silniejsze, tu jest te balsamy, to ja podziękuję. Ale tu są rzeczy, które bardzo chcę kupować, proszę. Trupi korzenie, stężone trucizny, elfie korzenie. Ich trochę tu trzeba kupować, proszę bardzo, niedługo porobimy trochę mikstur. Te substancje też pokupuję, gdyż substancje, które można znaleźć u różnych handlarzy, są w lepszej cenie niż te, które daje nam Bodan. E, więc opłaca się po prostu je od nich kupować, e, gdyż są one w lepszej cenie. No i proszę, mamy tutaj zbroję dalijską. Tego jest ona wyższego poziomu, ale pozwolę sobie tą zbroję dla siebie kupić, gdyż mogę ją nałożyć, a jest zdecydowanie lepsza. Mamy broszę, która nie pamiętam dla kogo jest. Potencjalnie dla Zewrana? Nie, wątpię. Bym musiał potencjalnie nawet sprawdzić, bo nie jestem po prostu pewien. Dobra. Nie będę niczego tego kupował. Co daje ta Efelinia? Nic ciekawego. E, dobra. E, win. E, ile możemy my tych potek porobić? Tych słabszych to zdecydowanie trochę można mieć. E, jeśli chodzi o to lepsze. Sprawiające. Nie może... Ja dla ciebie łyny do zielarstwa nie dałam ani jednego. Dałem ci wszystko w taktykę. <laughs> No to dobra, ja sobie je porobię poza wizją i wezmę sobie do tego Morrigan, bo ona ma wszystko właśnie też te uzdrawianie, jeśli się nie mylę. Dobra, w tym odcinku to było na tyle. W następnym będziemy rozmawiać sobie po obozie. Zaczniemy kilka misji pobocznych, kilka też porobimy. Pewnie w przełomie dwóch odcinków, trzech wejdziemy do lasu. Dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia wkrótce, cześć!